Moi drodzy, witam Was serdecznie. Dziś w Celi Śmierci jesteśmy z Nikko Jenkinsem, paranoidalnym i zwyrodniałym zabójcą cechującym się dyssocjalną osobowością. Nikko próbuje wszystkim wmówić, że zawładnął nim demon starożytnego Egiptu i to on sprawia, że Nikko zabija. Ale czy to tylko gra? Posłuchajcie i dajcie znać w komentarzach. Chętnie posłucham Waszych opinii na ten temat. Nikko Jenkins urodził się 16 września 1986 roku w Colorado. Dzieciństwo Nikko było dalekie od idealnego. Jego rodzina była jednostką, którą określilibyśmy jako patologiczną. W domu dochodziło do ciągłych awantur i nadużywano narkotyków i alkoholu. Nikko nie miał schronienia nawet u dalszej rodziny. To była jedna wielka patologia, jeden wielki gang, nieustannie odbijający karty w więzieniu, można by powiedzieć. Doskonale znała ich lokalna policja. Od pokoleń była to rodzina nieustannie wdająca się w konflikt z prawem. Dziećmi w tej rodzinie przejmowano się niespecjalnie. Mówię tu i o bliższej, i dalszej rodzinie Nikko. Opieka społeczna odebrała rodzinie łącznie 20 dzieci. Nikko jednak w swym rodzinnym domu dorastał i chyba chcąc nie chcąc poszedł w ślady rodzinki z piekła rodem. Większość swojego życia spędził w systemie wymiaru sprawiedliwości, którego oddziaływanie poznał już w wieku lat 7, kiedy to przyniósł ze sobą do szkoły naładowany pistolet swojej mamy. Na szczęście nikogo wtedy nie postrzelił. Biorąc pod uwagę to zajście i warunki domowe Nikko, opieka społeczna zainteresowała się nim wtedy trochę bardziej i zainterweniowała, umieszczając Nikko w rodzinie zastępczej. Niestety albo dla Nikko było już za późno na ratunek, albo rodzina zastępcza była nieprzygotowana na dziecko z takim bagażem doświadczeń. Nikko wciąż przejawiał bowiem silny gniew, który manifestował agresją i nikt nie mógł sobie z tym poradzić. W końcu w wieku lat 11 Nikko został wyrzucony z rodziny zastępczej i przestał regularnie uczęszczać do szkoły. Zanim jeszcze osiągnął wiek lat 13, miał już na koncie liczne napaści, których był sprawcą, włącznie z atakiem przy użyciu noża.
Nie dziwi oczywiście, że trafił do poprawczaka, a stamtąd w 2003 roku do więzienia. Ale jego resocjalizacja zdawała się być nieosiągalna. W 2006 roku brał udział w więziennym buncie, w którym po raz wtóry wykazał swą napastliwą naturę. Niedługo potem zaatakował więziennego strażnika, za co został skazany na kolejnych 5 lat więzienia. Niestety te 5 lat odsiadywał równolegle z poprzednią karą. Absurd trochę, jeśli ktoś chce poznać moje zdanie, ale tak czy inaczej Nikko wyszedł na wolność w roku 2013. Podczas odsiadki Nikko wytatuował i pokaleczył swoją twarz. Jak widzicie, na jego obliczu są liczne tatuaże, ale są też i blizny, nie nabyte w wyniku walki, ale zadane samemu sobie. Nikko używał do okaleczenia siebie, czego tylko mógł. W więzieniu nie tak trudno o noże czy inne narzędzia, choćby te potrzebne do tatuażu, jak widać, ale nawet kiedy Nikko był pod ścisłą obserwacją, dawał radę. Na przykład odrywał kafelki z łazienkowych ścian i ostrzył je i używał wtedy jako narzędzia do okaleczania. Około 5 rano 11 sierpnia 2013 roku, a więc niecałe 2 tygodnie po wyjściu Nikko na wolność, patrol policyjny w Spring Lake Park w Omaha dokonał makabrycznego odkrycia. Nieopodal basenu w zaparkowanym samochodzie leżały ciała dwóch Latynosów. Jak się szybko okazało, byli to Juan Uribe Peña i Jorge Cajiga Ruiz. Obaj zmarli w wyniku postrzału. Jeden z nich w głowę, a drugi w genitalia. 19 sierpnia około 7 rano przed garażem na skrzyżowaniu ulic 18 i Clark mężczyzna wracający z pracy po całonocnej zmianie odkrył ciało Curtisa Bradforda. Czarnoskóry Curtis, przyjaciel Nikko, został dwukrotnie postrzelony w plecy. 21 sierpnia, tuż po 2 w nocy, zastępca szeryfa pojawił się przy ulicy Ford Street w odpowiedzi na telefon zawiadamiający policję o usłyszanych strzałach z broni palnej. Na ulicy znalazł leżącą, martwą już Andreę Kruger. Andrea, białoskóra kobieta, wracała z pracy do domu, kiedy została zaatakowana. Pomyślicie może, że to dziwne, że opisuję rasę ofiar, jak i płeć ofiar, które wspominam. Ale mówię o tym nie bez powodu. Numer 1. Dwóch latynoskich mężczyzn. Numer 2. Czarnoskóry mężczyzna. Numer 3. Białoskóra kobieta. Nie wiem, jak sądzicie wy, ale mnie się wydaje, że nawet najlepszy profiler FBI nie połączyłby tych trzech spraw ze sobą.
Policja w Omaha podczas konferencji prasowej mówiła, że tak niedyskryminujący, jak go nazwali, mordercy, zdarzają się naprawdę rzadko. Jedynym, co ich łączyło, co łączyło ofiary, to był ten sam typ amunicji, której użyto strzelając do nich. Tą amunicją był śrut do strzelb, zazwyczaj używany przy polowaniach na większą zwierzynę. Swoją drogą, może nie należy oceniać książki po okładce, ale wyobrażacie sobie takiego Nikko kupującego w sklepie z amunicją broń na naboje? Pomyślelibyście, że będzie polował na jelenie? W każdym razie 30 sierpnia 2013 roku 26-letni Nikko został aresztowany. Długo się zatem tą swą wolnością nie nacieszył. Miesiąc. Nie aresztowano go jednak za morderstwa. Nikt wtedy jeszcze nie połączył ich z Nikko. Aresztowano go za stawianie gróźb o charakterze terrorystycznym. Jedną z takich gróźb, choć media podawały, że to był tylko wierzchołek góry lodowej, były pogróżki, jakie dostała od Nikko jego była dziewczyna. Nikko mówił jej, że zabije ją i jej rodzinę. Groził też, że wyśle siły demoniczne do mieszkania jej matki. Przerażona dziewczyna zgłosiła sprawę na policję. Policja aresztowała Nikko i przeszukując jego mieszkanie znaleźli i zabezpieczyli broń i amunicję, która, jak się bardzo szybko okazało, pasowała do 4 morderstw z ostatniego miesiąca. Teraz wystarczyło tylko pouzupełniać brakujące elementy układanki. Znaleziono nagrania CCTV, DNA, sprawdzono szczegóły, daty, godziny i już 3 września Nikko zrozumiał, że przyszpilono go. Przyznał się do wszystkich 4 morderstw.
I got you.
What do you mean?
I got your DNA at the murder scene. I got your DNA in the car.
Sure.
I got the weapon. I got Nikko Jenkins. I don't
Przesłuchanie trwało 8 godzin. Nikko wyglądał, co raczej zrozumiałe, na podenerwowanego. Jego nogi drżały, mówił szybko i nieskładnie. Zapewniał przesłuchujących, że czuje, jak nachodzi go migrena. Co rusz powtarzał, że jest schizofrenikiem i że wobec tego detektywi muszą dokładnie opisać mu, co wiedzą i jakie konkretnie mają dowody, a jakich nie mają. Muszę przyznać, że detektywi wykazali się wobec tych słów profesjonalizmem i zachowali pokerową twarz. Nagrania z przesłuchania można obejrzeć tu na YouTubie.
Podczas przesłuchania trwającego 8 godzin Nikko powiedział jedną sensowną, zdawałoby się, rzecz. Mianowicie wyznał, że od dawna cierpi z powodu chorób psychicznych, chorób, o których system wie, chorób, które są udokumentowane, ale nigdy nie zrobiono nic, żeby go wyleczyć. Zamknięto go w więzieniu w nadziei, że problem rozwiąże się sam. I tutaj rozumiem, że mogą być różne opinie i że wielu ludzi uważa, że chorób psychicznych używa się zbyt frywolnie jako wymówek, żeby wymigać się od kary. Być może tak jest, ale nie zmienia to faktu, że chorych ludzi trzeba leczyć. A czy Nikko faktycznie jest chory? Czy może to tylko gra, ta właśnie próba wymigania się? Opinie są różne. Jeśli Nikko jest w zupełności zdrowy, to na pewno ma bardzo bogatą wyobraźnię. W listopadzie 2013 roku Nikko napisał list do gazety Omaha World Herald. W liście tym wyznaje ponownie winę za morderstwa, po czym prosi o pomoc dla siebie, jak i dla rodzin swoich ofiar. Tłumaczy, że jego adwokat nie robi nic, by mu pomóc, a on przecież nie chciał nikogo skrzywdzić. Mówi, że chce i zawsze chciał tylko pomocy psychiatrycznej, że prosił o nią wiele razy. Tłumaczył wielokrotnie, że musi być hospitalizowany, a personel w poprzednim więzieniu dobrze wiedział o obecności Apofisa i sił demonicznych. To Apofis zmusił go do morderstw. Nikko pisze dalej. Rodziny ofiar, na przykład mąż Andrei Kruger, nie zasługuje na to, żeby zobaczyć na zdjęciu ze sceny zbrodni swojej żony, leżącej twarzą w dół w kałuży krwi z dziurami w głowie. Wspomniałam już o Apofisie kilka razy, więc wytłumaczę, o kogo chodzi. Otóż Apofis, jak podaje Wikipedia, to w mitologii starożytnego Egiptu olbrzymi wężowy demon mroku i chaosu, postrzegany jako symbol sił ciemności. Nikko wyznał, że już jako siedmiolatek był nawiedzony przez Apofisa i to właśnie on wtedy kazał mu przynieść broń do szkoły. Oczekując w celi na proces, Nikko nie tylko opowieściami o starożytnych potworach próbował przekonać system o swej niepoczytalności. Uwaga, zwłaszcza dla panów, przed tym, co powiem za chwilę. Nikko odciął sobie końcówkę członka, bo Apofis powiedział mu, że ma on sprawić, żeby jego penis bardziej przypominał węża.
W mniej więcej tym samym czasie na własnym czole wytatuował sobie 666, tylko że robił to sam, patrząc w lustro. I wyszło tak, jak wyszło. Język natomiast przeciął sobie, by mieć taki jak wąż, chociaż to już chyba dzisiaj mniej kontrowersyjne. Ku utrapieniu Nikko jego poczynania nie przynosiły jednak rezultatów, jakich by się spodziewał. Spróbował więc innej taktyki. W lutym 2014 roku Nikko wniósł pozew przeciwko stanowi Nebraska, żądając odszkodowania w wysokości 24,5 miliona dolarów. Jako powód podał swoją okaleczoną twarz. Pisząc z licznymi błędami ortograficznymi, Nikko napisał: bardzo przestraszyłem swoją twarz. Komedia. Chodziło mu oczywiście, że bardzo ją poranił, co było przyczyną blizn na jego obliczu. Dodał, że to stan Nebraska wypuścił na wolność groźnego i niestabilnego umysłowo przestępcę. Tu akurat się z nim zgodzę. Ale. System można w przypadku Nikko oskarżać o niedopatrzenie czy zaniedbanie, kiedy był on jeszcze dzieckiem. Wtedy faktycznie być może można było zrobić dla niego coś więcej. Natomiast biegli psychiatrzy sądowi ustalili, że Jenkins jest jak najbardziej poczytalny. Wykazuje jednak cechy psychopatyczne, czyli ma antyspołeczne zaburzenie osobowości. O psychopatach już w kilku filmikach tutaj u mnie było. Przypomnijmy sobie więc tylko pokrótce cechy takich osób i pragnę nadmienić, że oczywiście nie wszyscy psychopaci to mordercy. Kluczowym elementem jest zdrowe, normalne dzieciństwo, ale jak już wiemy, takowego Nikko nie zaznał. Osobowość dyssocjalna cechuje się lekceważeniem i łamaniem norm społecznych oraz praw innych ludzi. Patologiczne zachowanie przejawia się często w impulsywności, braku odpowiedzialności, niskiej empatii, skłonności do kłamstwa. Biegli uznali, że Nikko zmyślił historię z głosami w swojej głowie, ale nawet gdy próbowano go leczyć, za każdym razem odmawiał współpracy czy przyjmowania leków. Summa summarum orzeczono, że Jenkins jest poczytalny i może wobec tego stanąć przed sądem. Na jego żądanie pozwolono mu, by bronił się sam, wspomagany przez zespół radców prawnych. Podczas procesu Nikko wciąż utrzymywał, że działał pod wpływem Apofisa. Nie stronił też od ciągłych prób przekonania wszystkich o swojej chorobie psychicznej. Jego wybryki na sali sądowej obejmowały mówienie jakoby starożytnymi językami, wycie i śmiech, kiedy prokuratorzy opowiadali o szczegółach śmierci jego ofiar.
Proces zakończył się po kilku miesiącach i wyrok miał zapaść 11 sierpnia 2014 roku. Data ta została jednak odroczona, ponieważ po wybrykach Nikko nie było stuprocentowej pewności, że jest jednak w pełni poczytalny, a wedle prawa osoba niepoczytalna nie może być skazana na śmierć. Jego była żona zarzekała się, że Nikko na pewno nie oszukuje. Ale czy można jej wierzyć? Nikko odesłano pod obserwację psychiatryczną. Koniec końców w maju 2017 roku Nikko Jenkins został skazany na śmierć nie raz, a 4 razy. Dodatkowo skazano go na 450 lat więzienia. Tak, tak, 450 lat. To tak dla pewności, że nawet jeśli Nikko uda się obalić wyrok śmierci, nigdy nie wyjdzie na wolność. Nie myślcie sobie jednak, że Nikko bezowocnie siedzi w klatce i odlicza dni do ostatniego posiłku. Nie, nie. Niejaka Dawn Arguello z Teksasu poznała Nikko w więzieniu, gdzie pracowała jako wolontariuszka, pracując dla organizacji pomagającej osadzonym w celi śmierci i ich rodzinom. Zakochali się w sobie na zabój. <laughs> Przepraszam za wyrażenie, troszkę niestosowne tutaj może. Nikko wytatuował sobie na twarzy jej imię. Dawn udzieliła wywiadu w prasie o tym, jak wrażliwym i inteligentnym człowiekiem jest Nikko. Wkrótce ślub. Jestem niezmiernie ciekawa, co o tym wszystkim sądzicie. Czy Nikko Jenkins jest poczytalny? Czy może nie? Przemawia do niego demon Apophis? Czy Nikko udaje? Dajcie znać, proszę. A tymczasem żegnam się z wami. Spotkajmy się niebawem w kolejnej celi śmierci.